No dobra, to dzisiaj port Lightning został wydany przez firmę Apple w dwa tysiące dwunastym roku wraz z premierą iPhone'a pięć. Wcześniejsze złącze było złączem trzydziestopinowym, takim dosyć szerokim i trzeba było wiedzieć, w którą stronę je włożyć. Dlatego złącze Lightning było fenomenem, ponieważ nie trzeba było zastanawiać się, którą stroną je włożyć, ono po prostu działało. Kolejną zaletą było to, że od portu trzydziestopinowego było znacznie mniejsze, ponieważ jest znacznie mniejsze, ponieważ było wielkości paznokcia nawet, nawet nie. Głównymi zaletami w porównaniu do poprzedniej trzydziestopinowej technologii portu Lightning było to, że był znacznie szybszy, przez co przesyłanie zdjęć, plików czy czego tam sobie życzyliście było znacznie, znacznie szybsze. Kolejnym zastosowaniem portu Lightning było to, że można było do niego podłączyć różne akcesoria, jak na przykład słuchawki, które były później dodawane, kiedy w kolejnych iPhone'ach usunięto port jack, czyli ten od słuchawek. No ale wiadomo, technologia z dwa tysiące dwunastego roku posiada w tym momencie już jedenaście lat, dzięki czemu po prostu jest stara. A na jej miejsce weszła technologia U S B C, która również działa w obie strony, natomiast daje znacznie, ale to naprawdę znacznie szybszą jakość transferu, przez co przesyłanie jest zdecydowanie lepsze. W związku z tym, że chodzą przesłanki, że Unia Europejska przeniesie standard U S B C na wszystkie urządzenia, które są produkowane dla Unii Europejskiej, prawdopodobnie najnowszy iPhone, który wyjdzie we wrześniu, czyli za miesiąc, nawet nie, pół miesiąca można powiedzieć, będzie prawdopodobnie posiadał już złącze U S B typu C. No ale podsumowując, złącze Lightning w czasach, w których zostało wypuszczone, było naprawdę fenomenem. No ale w związku z tym, że rok do roku wymyślane są coraz to nowsze technologie, w tym momencie nie jest na tyle fajne, na tyle fenomenalne jak do tej pory. Plus do tego nie jest używane w żadnych innych urządzeniach, tylko w urządzeniach firmy Apple. Trzymajcie się, cześć!